Już nie wiem, czego ci życzyć, Agnieszko. Dużo szczęścia, spełnienia marzeń, fajnego chłopaka, zajebistego chłopaka. No i tyle.
Więc życzę ci, Agniesiu, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, miłości i spełnienia marzeń.
Agnieszka, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, radości
i dużo miłości i wszystkiego najlepszego, żeby ci się ułożyło jak najlepiej w życiu, żeby wszystkiego, czego tylko sobie zapragniesz.
Właśnie tak, dołączam się.
Nawzajem.
Nie.
Dlaczego nie?
Ja nie chcę tego wszystkiego.
Kurwa.
Z okazji twoich 18 urodzin życzymy ci wszystkiego najlepszego, byś była zawsze szczęśliwa i uśmiechnięta tak jak teraz jesteś. Oj, czepiacie się.
Nigdy się nie zmieniaj, bo jesteś zajebista.
Bo ciebie kochamy bardzo.
Tak. I mamy nadzieję, że będziesz zawsze po prostu super, taka jak jesteś.
Tak, życzę wszystkiego najlepszego Agnieszce. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, pieniędzy.
I żebyś Żebyś właśnie była szczęśliwa ze swoim chłopakiem.
chłopaków dużo.
Na zawsze.
Ale nie z jednym, nie z jednym.
I kochamy cię bardzo. Już?
Pozdrawiamy Agnieszkę ze Słonecznych Alp.
W pokoju tutaj u mnie.
Tak, Kuba jest na motorze, jestem na nartach. Wszystkiego najlepszego.
Zdrowia, I czego tam sobie życzysz?
szczęścia. No, bo jesteś zajebista, Aga.
Nieprawda.
Wszyscy cię kochamy.
Poza mną.
No to ty pierdolisz.
No dobra, czasami.
Jesteś zajebista laska i wybrałbym się z tobą na narty z chęcią.
A no to ja życzę wszystkiego dobrego, szczęścia na nowej drodze życia i życzę ci dużo miłości, samochodów i chłopaków. I jestem wojownikiem ninja. Bo życzyć czego sobie życzysz, bo ja ci życzę. No właśnie, gdzie toczy się wojna polsko-niemiecka po raz trzeci raz.
W przyszłym roku zapraszamy do Słomczyna.
O, tu właśnie tak, ja też.
Pozdrawiam cię, Agnieszka.
Dzień dobry, witamy serdecznie w programie Impreza dla Agi. W tym momencie przekazujemy właśnie oto tą ekipę, która wygłasza serdeczną pieśń dla Agi. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Hej! Niech żyje nam! Niech żyje nam! Niech żyje Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Hej! Aga, czego ci życzymy?
Zdrowia. Szczęścia. Pomyślności.
Zakręcenia! Wszystkiego! Tak!
Najlepszego życzymy ci zdrówka!
Okrętu zwanego Polską. Żeby ten okręt ciął falę mórz i oceanów świata, a nie osiadł dupą na mieliźnie.
No tak, wszystkiego najlepszego.
Kochamy cię.
Żebyś nie miała moli w pokoju jak twój brat.
A to jej.
Wyżarły kapelusz.
A Aga, ja ci naprawdę życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności. Niech ci chłopako nago tańczy, naprawdę. Nie rymuję się, bo ci nie rymuję, ale ja ci
Dobra, ja wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, Pomyślności,
Wzajemnie.
Wzajemnie.
wódki, seksu z Tomaszem, wszystkiego.
Wzajemnie.
Wzajemnie, wzajemnie, wzajemnie.
I nawzajem.
I nawzajem i wzajemnie. Dokładnie. Czyli 100 lat.
Ej, chyba, dobra,
100 lat, 100 lat.
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat! Niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz! Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto? Aga! Idziemy się napić.
Cięcie!
Dużo miłości, zdrowia i...
Agnieszka tu jest, uważajcie!
Zdania, tak, zdania, bo ciężko nam wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego.
Aga, z okazji twoich 18 urodzin.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
O Jezu, spełnienia marzeń.
Dużo miłości.
Dużo, o to dużo uśmiechu.
Dużo, dużo, dużo pieniędzy.
Słodyczy przede wszystkim. I żeby nie szło w boczki. No i <laughs> naprawdę wszystkiego, co
najlepsze. Od Diany i ode
I serduszko, serduszko, serduszko.
Kochamy cię!
Agnieszka.
Wszystkiego.
Cycki. Duże. Mniej.
Wow, sporo.
W domu?
Jeszcze więcej.
Cycko. Dlatego,
że
Lubimy.
Lubimy.
Cycki!
Cześć, Aguś! Witaj! Jesteśmy tutaj.
W twojej łazience.
Tak. I chcemy ci powiedzieć coś bardzo ważnego.
Aguś, kochamy cię! Życzymy ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, zero zazdrośników, wiemy jakie to męczące.
Tak, tak. I czego jeszcze życzymy?
To już tyle ja powiedziałam, serio?
O Jezu, spełnienia marzeń.
Słoneczko, bądź zawsze z nami, nie zmieniaj się, jesteś cudowna, kocham to, że masz ADHD, jesteś wspaniała, wywołujesz uśmiech na mojej twarzy. To jest bardzo rzadkie, o tym doskonale wiesz, kocham cię naprawdę.
Tak, wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń. I czego jeszcze? Co jest jeszcze ważne w życiu? Ada, powiedz mi, jak myślisz?
Żebyś dostała się na upragnione studia.
O tak,
żeby ci się wszystko poukładało, żeby ten miesiąc w Hiszpanii był najlepszym momentem No może nie w twoim życiu, ale w 2014 roku.
w twoim życiu.
I naprawdę mam nadzieję, że wszystko ci się uda, że twoje wszystkie marzenia się spełnią.
Tak, i że będziesz szczęśliwa.
Tak, to jest najważniejsze.
Wszędzie, o każdej porze.
To jest najważniejsze, słońce.
Czekaj, muszę wszystko
A little fun flavor that stays to warm your insides like a heater. An extra dash of life's ironic and drama set to make it juicy. Amongst the goodies just from my stand, I know you got a couple dollars in your Gucci. It's everything you need and more. It's nothing that you've offered up. Sometimes it only gives what it wants, and you can choose to use the good stuff.